Jest środa, dwudziestego szóstego marca. Na początku tej modlitwy wyobraź sobie kochającą się rodzinę. Zwróć uwagę na to, jak na siebie patrzą jej członkowie, co i w jaki sposób do siebie mówią. Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Mateusza.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków. Nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. Zaprawdę bowiem powiadam wam, dopóki niebo i ziemia nie przeminą, ani jedna jota, ani jedna kreska nie zmieni się w prawie, aż się wszystko spełni. Ktokolwiek więc zniósłby jedno z tych przykazań, choćby najmniejszych, i uczyłby tak ludzi, ten będzie najmniejszy w Królestwie Niebieskim. A kto je wypełnia i uczy wypełniać, ten będzie wielki w Królestwie Niebieskim.
Jezus przychodzi wypełnić nie jakieś suche przepisy prawa, ale prawo miłości, wolę Ojca.
Nikt mu jej nie każe wypełniać. On chce to robić z miłości do Ojca. Ojciec również kieruje się miłością do swoich przybranych dzieci, do ciebie. Wyobraź sobie przez chwilę siebie w tym cudownym towarzystwie miłującego cię taty, Boga i kochającego cię brata, Jezusa. Co czujesz? Pozostań jeszcze w tym obrazie. Jezus nie tylko sam wypełnia wolę Ojca, ale i ciebie prosi o to samo. Prosi cię, abyś kochał Boga, innych ludzi i siebie samego. Prosi, abyś już na zawsze pozostał uczestnikiem tej cudownej rodziny. W twojej odpowiedzi jesteś całkowicie wolny. Możesz zareagować od razu, możesz milczeć, możesz o coś zapytać.
Bóg jest miłością. Chce widzieć w swojej rodzinie nie tylko ciebie, ale także innych ludzi. Pomyśl przez chwilę, czy jest jakaś osoba z twojego otoczenia, która szczególnie teraz potrzebuje doświadczenia Bożej miłości. Opowiedz Bogu o tej osobie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków. Nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. Zaprawdę bowiem powiadam wam, dopóki niebo i ziemia nie przeminą, ani jedna jota, ani jedna kreska nie zmieni się w prawie, aż się wszystko spełni. Ktokolwiek więc zniósłby jedno z tych przykazań, choćby najmniejszych, i uczyłby tak ludzi, ten będzie najmniejszy w Królestwie Niebieskim. A kto je wypełnia i uczy wypełniać, ten będzie wielki w Królestwie Niebieskim.
Wróć jeszcze raz do obrazu z początku tej modlitwy. Spróbuj zobaczyć siebie w tej kochającej się rodzinie, Bożej rodzinie.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.